Kochani, mamy też jeszcze taki pakiet, który się nazywa Księżycowe Prowadzenie. Jest to pakiet wróżby na początku każdego miesiąca. Jeżeli zakupisz sobie pakiet na jeden miesiąc, to wynosi to 40 zł. Taka wróżba na cały miesiąc z wszystkimi aspektami. Jeżeli zakupisz na 3 miesiące taki pakiet, to już ta wróżba będzie tańsza każdego miesiąca, bo będzie już po 30 zł. Jeżeli zakupisz od razu na 12 miesięcy taką usługę, to wtedy masz za 25 zł dany miesiąc i możemy wtedy tutaj podjąć jakby wróżbę na każdy miesiąc z każdym aspektem: praca, zdrowie, pieniądze, rodzina, miłość. Także zachęcam do zakupu takiego pakietu. Osoby chętne, proszę o zgłoszenie się. Nawet prywatnie na numer telefonu 787 360 888, najlepiej przez WhatsApp. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, wróżka Aiszka.